Mason James, światowej sławy podróżnik, ponownie znalazł się w niezwykle trudnym położeniu. Właśnie pędzi przez wielką pustynię. Ścigany przez nikczemną agentkę Elenę Crabtree. Pseudonim Nauczycielka.
Nie masz szans, Masonie Jamesie! Zegar tyka coraz szybciej! Nie uda ci się dowieść tych tajnych dokumentów na czas!
Myślisz, że mnie powstrzymasz, Crabtree?
Zaraz zobaczysz!
Zdołam cię prześcignąć zawsze i wszędzie!
<laughs> Tak ci się tylko wydaje!
O nie! Kolumny! Teraz albo nigdy! Tak! I co ty na to, Crabtree?
Ech, niech to! Teraz ja tu utknęłam! Ale Mason James jeszcze mnie nie pokonał.
Już prawie! Ale mam niemal pusty bak. Dopisuje mi szczęście. Stacja benzynowa. Czas na odpoczynek. Mam też ochotę na jakąś przekąskę i kubek herbaty. A tymczasem ludzie podstępnej agentki Crabtree już prawie uprzątnęli bałagan na drodze.
Najwyższy czas! Dopadnę cię, Masonie Jamesie!
A w tym czasie... Da, ta, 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 ta. Hmm, ciekawe, czy mają w ofercie łuskane ziarna słonecznika. Piu.
Ha, ha, ha! Teraz cię mam! Co? Skończyło się paliwo?
Zatankowany i gotowy do drogi. Tak, czas zawieźć te tajne dokumenty w bezpieczne miejsce.
Masonie Jamesie, to jeszcze nie koniec!
Dzieci, podwieczorek! Jeżeli Mason odrobił już lekcję.
Właśnie wysłałem do pani Crabtree.
Chodźmy już na te przekąski.
Chyba wszyscy potrzebujemy paliwa. Kejla, przynieśmy sobie więcej prowiantu. Przed nami wymagające treningi. Nie dam rady w wyścigu Le Matchbox pięć tysięcy o pustym brzuchu.